Dzień dobry, Radosław Pyffel, witam Państwa bardzo serdecznie. Założyłem dzisiaj kraciastą marynarkę, ale od razu muszę Państwa uspokoić. To nie dlatego, że będę starał się o reprezentowanie Polski na Eurowizji. Natomiast chciałem to skomentować, to zjawisko jako pewien fenomen społeczny, fenomen międzynarodowy, a także skomentować to zjawisko z perspektywy polskiej i europejskiej, czyli właściwie będzie to komentarz w takich dwóch podwójnych płaszczyznach z punktu widzenia społecznego, międzynarodowego, z punktu widzenia polskiego i europejskiego. Przyczyną, proszę Państwa, jest dosyć prozaiczna. Postanowiłem nagrywać komentarze bardziej regularnie, więc możecie Państwo się spodziewać ich w każdy piątek wieczorem i w każdą niedzielę wieczorem, a jeszcze w tak zwanym międzyczasie postaram się coś od czasu do czasu dorzucić. Temat dzisiejszy to oczywiście nie jest Nord Stream dwa, to nie jest Turów, to nie jest dyplomacja szczepionkowa, jest wiele różnych tematów, które postaram się skomentować. Dzisiaj Eurowizja. Tak się, proszę Państwa, składa, że z powodu pewnej sytuacji no, rodzinno-towarzyskiej obejrzałem ostatni koncert. Nie byłem nigdy jakimś wielkim fanem tego, tego konkursu, chociaż oczywiście gdzieś tam e, śledziłem, docierały do mnie, powiedzmy, wyniki, rezultaty, ta cała debata na temat naszej reprezentacji i tego, jakim na tym konkursie poszło, a tym razem obejrzałem ten konkurs, tak jak już <laughs> powiedziałem, z powodów towarzysko-rodzinnych prawie w całości i sam się zaskoczyłem, przyznam szczerze. Zaskoczyłem się dlatego, że rozbudził on we mnie, pomimo tego, że nie jestem jego jakimś wielkim fanem, rozbudził on we mnie tęsknotę za światem przedpandemicznym. To było naprawdę wspaniałe uczucie zobaczyć tych wszystkich ludzi, podejrzewam, że przebadanych albo już zaszczepionych w tym amfiteatrze w Rotterdamie. Te tłumy tych ludzi wymacha, wymachiwujących różnymi flagami właśnie krajów europejskich i bardzo też ciekawie pokazywano Holandię. Bardzo ładne te krajobrazy, czy to, czy to właśnie natura, czy przestrzeń miejska, sam Rotterdam i inne miasta Holandii. No, rozbudziło to we mnie wielką chęć do życia, tęsknotę za światem przedpandemicznym, chęć do jakiejś podróży, odwiedzenia innych krajów, w tym może właśnie Holandii, w której byłem kilka razy dosyć krótko przejazdem. Proszę Państwa, no Eurowizja, już przechodząc tutaj do stricte do tematu komentarza, no nie ukrywam, że dla mnie jest to pewien fenomen, który nie do końca jakby rozumiem. Jestem bardzo ciekaw Państwa komentarzy, zwłaszcza tych z Państwa, którzy mieszkają w krajach europejskich, jak Eurowizja jest tam odbierana. Bardzo mnie to ciekawi. No, przyznam szczerze, że całe to, cała ta impreza jest dla mnie taka trochę kiczowata w swojej formie. To są jakieś dziwne zjawiska, takie nie do końca dla mnie zrozumiałe, dziwnie zachowujący się ludzie, ci wykonawcy, jakieś takie dziwne stroje, em, dziwne zachowania właśnie. No, em, e, jakoś tak przyznam szczerze, że nie do końca czuję tą estetykę.
ani klimat tej imprezy. To zawsze muszę to przyznać. Sam już nie wiem, czy to jest żart, czy to jest jakiś pastisz. Myślę, że granica między, między sztuką a pastiszem, między żartem a, a czymś poważnym jest tutaj bardzo cienka. No właściwie chyba ja bym nawet stwierdził, że to jest w ogóle jakiś pastisz czy żart. No, chociażby swego czasu zwycięzca Eurowizji, pamiętam taki fiński zespół, nie wiem, hard rockowy czy metalowy, jacyś faceci poprzebierani za takie komputerowe potworki. E, Lordi to się zdaje się nazywało, Hard Rock Alleluja. Jacyś faceci przebrani za potwory, jakieś monstra grające jakiś taki ciężki, melodyjny rock na gitarach. Wydawało mi się, że to żart. No a okazało się, że na przykład ta, ten zespół fiński wygrał tą Eurowizję, że tak bardzo się to Europejczykom spodobało. To, proszę Państwa, też tak naprawdę moim zdaniem pokazuje, że ten przepływ idei, czy też gustów muzycznych, pomiędzy, przepływ idei, jakiejś konwencji pomiędzy szczególnymi krajami europejskimi jest dosyć mocno zablokowany, że nie mamy w Europie jakiegoś jednego kanonu i tak bardzo nas może dziwią jakieś ekscesy jakichś, nie wiem, zespołów, czy to z południa Europy, zachodu, czy z północy, że ten gust muzyczny wszędzie jest inny. No i w takim razie taką imprezę oceniam pozytywnie, no bo można przynajmniej raz w roku lepiej się trochę poznać i pooglądać te jakieś, nie wiem, ciężkie metalowe, jakieś, nie wiem, czasami też mam wrażenie, że chyba jakieś satanistyczne czy okultystyczne zespoły gdzieś z północy Europy, jakieś ludowe przyśpiewki gdzieś tam z innych krajów, no i jakieś dziwne też futurystyczne występy krajów zachodu Europy. No to wszystko też powoduje, że możemy się lepiej, lepiej poznać i to jest, myślę, że zjawisko pozytywne. Więc z jednej strony mamy, proszę Państwa, kilkadziesiąt milionów ludzi. Ja oglądałem to, oglądaliśmy to na YouTubie, no ponad milion ludzi chyba śledziło, około miliona ludzi śledziło tą relację na żywo. Z drugiej strony, proszę Państwa, no w większości przypadków o tych triumfatorach zapomina się już chyba kilka tygodni po imprezie. Z jednej strony mamy około od stu do sześciuset milionów widzów ogląda ten, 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 ten to jest, to jest show, tak? To jest show telewizyjne, które już od ponad pięćdziesiąt lat regularnie się odbywa. Są transmisje do krajów pozaeuropejskich, więc nie tylko w Europie ten festiwal jest oglądany, czy te show jest oglądane, także poza Europą, nie tylko w Australii, która nomen omen uczestniczy w tym konkursie, ale też widzę dużą popularność w różnych krajach europejskich, no w krajach Beneluxu chyba Eurowizja jest bardzo popularna. No bardzo jestem ciekaw Państwa opinii na ten temat.
Tych z Państwa, którzy mieszkają poza granicami, zawsze dziękuję za te komentarze, czy to z Wysp, czy z Europy Zachodniej, Europy Północnej. Będę bardzo, jestem bardzo ciekaw, jak, jak odbiera się to zjawisko w tych krajach. No więc, więc z jednej strony duża popularność, z drugiej strony właściwie nic nie wynika z tych konkursów, bo no ani nie niosą one za sobą jakichś wielkich idei, no chyba że uznamy Conchitę Wurst z dwa tysiące czternastego roku, że to była jakaś idea, która coś pokazywała też istotnego, jakieś istotne przesłanie, no ale często o tych wykonawcach się zapomina kilka tygodni później. Były tylko, to nie rewolucjonizuje w żaden sposób też branży muzycznej, właściwie były tylko dwa przykłady, kiedy ten konkurs wypromował dwóch artystów, to było ABBA w latach siedemdziesiątych i Celine Dion w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a tak naprawdę to tych wykonawców ja w ogóle nie pamiętam. No jeszcze pamiętam no właśnie ten zespół Lordi, czyli te potwory z Finlandii i chyba jeszcze w dziewięćdziesiątym drugim roku był taki utwór Unite, Unite Europe, Toto Cutugno z Italii. A tak na dobrą sprawę, no to no Rusłana chyba z Ukrainy jeszcze pamiętam, ale to już naprawdę pozapominałem tych, tych zwycięzców. No właśnie, no więc no w tym sensie jest to dla mnie fenomen, że konkurs jest oglądany przez tak dużą liczbę widzów w Europie i poza Europą, a jednocześnie tak niewiele z niego wynika w tym kontekście show biznesowym dla jego zwycięzców, tak, że oni nie są w stanie jakby na trwale się zakorzenić w show biznesie po zwycięstwie w tak no, w oglądanym, oglądanym konkursie. No ale za pozytywne zjawisko uznaję to właśnie poczucie wspólnoty, to wspólne głosowanie chociażby, chociaż teraz już głosują też jurorzy i też nie pokazuje się głosowania widzów, tylko od razu je się sumuje. Kiedyś to zdaje się tam dodawano, łączono się z każdym z tych krajów i, i to było takie większe napięcie, to było ciekawe, to rodziło to większe poczucie wspólnoty, ale też można zobaczyć, pooglądać troszeczkę inne kraje, usłyszeć wiele innych języków, bo część z tych piosenek jest w językach narodowych, nawet jeżeli to jest przez pryzmat oczywiście jakichś tam dużych uproszczeń i stereotypów, no to myślę, że to jest fajne i pożyteczne, że możemy dowiedzieć się co nieco o innych europejskich krajach, poznać ich jakby perspektywę, aczkolwiek nie sądzę, żeby te, te piosenki <laughs> często były jakoś reprezentatywne dla tych krajów. Także nie jestem pewien, czy oddają one rzeczywiste nastroje demosu europejskiego, jeśli taki w ogóle istnieje. No jeśli miałby istnieć, to myślę, że w wyniku właśnie tego typu konkursów, tego typu telewizyjnych show, wspólnych zabaw na całym kontynencie. Być może słabo znam po prostu Europę, muszę się Państwu przyznać. Nie wiem, czy mo-, może ten konkurs dobrze oddaje, jakby jest takim dobrym zwierciadłem i dobrze oddaje te trendy, czy stan jakby ducha Europy, może ta Europa rzeczywiście taka jest. Może to tylko mi się wydaje, że to jest takie dziwne, dziwaczne, niezrozumiałe. Może tak to po prostu jest. No, w tym sensie, no to ja bym był tym dziwnym człowiekiem, który jakby tego nie do końca, nie do końca to, nie do końca to rozumie. Proszę Państwa, no jest skomplikowana postawa Polski, bo mówiłem, że będzie też i polska perspektywa, jak podejść do tej Eurowizji. No myślę, że są trzy, trzy możliwe postawy. Pierwsza taka, żeby sobie to odpuścić i przestać się tym przejmować. Osobiście jestem chyba zwolennikiem tej postawy. Druga jest taka, żeby zrobić to na poważnie. No i trzecia jest, żeby tego nie zrobić na poważnie i cały czas się zamartwiać i przeżywać, że nie odnosimy sukcesów w, w czasie tego festiwalu. Nie wiem, to jest, czy to jest takie ważne, no ale okazuje się, że w Polsce to jest bardzo ważne. Więc proszę Państwa, odpuścić, no w tym sensie byłoby ciężko. Z jakichś powodów Polska jest bardzo wrażliwa na punkcie tego, jak jest odbierana poza granicami kraju. Eurowizją się emocjonuje, no i nie sądzę, żeby ktokolwiek chciał tą sprawę tak do końca odpuścić, więc raczej sądzę, że zwycięży ta opcja nie zrobienia tego, na, tego porządnie czy na poważnie i dalszego zamartwiania się, no, że jednak się nie udaje, że ta Europa nas nie docenia. Mam wrażenie, że to jest też taka bardzo komfortowa sytuacja i lubimy e, taką właśnie postawę, jest nam z tym wygodniej i podejrzewam, że to tak właśnie będzie. Mój znajomy z Italii po tym sukcesie no, powiedział, że on w ogóle nawet chyba nie, nie, nie do końca sobie zdawał sprawę, że coś takiego istnieje jak Eurowizja, chociaż tam przeglądałem e, wyniki oglądalności, to się zdarzało, że tam dwa miliony ludzi to oglądało, więc chyba nawet na Italię to całkiem sporo. No ale no, się tym jakoś specjalnie nie przejmuje. No nie wiem, no w Polsce zawsze to jest wielka sprawa narodowa, jak tam spisze się nasz reprezentant i oczywiście bardzo ważne jest to, żeby się nie skompromitował. Myślę, że to jest bardzo ważne, nawet już nie to, żeby tam zajął wysokie miejsce, tylko żeby nie przyniósł wstydu i nie zrobił obciachu. To jest jakoś, myślę, że w naszej kulturze dosyć istotna sprawa. Proszę Państwa, no ta postawa jest trochę też zrozumiała, bo Polska jest jednym z niewielu tak naprawdę już krajów, które nigdy Eurowizji nie wygrało. Więc ten głód sukcesu w narodzie jakby istnieje i, i, i w, no, w, Przejawem tego, jak poważnie podchodzono do, podchodzi się do Eurowizji, no są te dziecięce konkursy Eurowizji, Eurovision Junior chyba, zdaje się, i zwycięstwo Roksany Węgiel, a później Viki Gabor. Zdaje się, że w telewizji oglądało to polskie pięć milionów osób. Prezes Jacek Kurski ogłosił to jako wielki, olbrzymi sukces. No i całe szczęście, że w dwa tysiące dwudziestym roku odpuściła Ala Tracz, no bo wyszłoby na to, że Polacy po prostu tutaj dominują w tych dziecięcych konkursach, wygrywają przez cały czas, muszą wygrać, no a to jest przecież, proszę Państwa, zabawa dla e, dzieci. No więc skoro tak poważnie traktujemy te konkursy i to są olbrzymie tutaj sukcesy w tych kategoriach dziecięcych, no to może w takim razie w tym świecie dorosłych też udałoby się coś zrobić. Ale żeby tak się stało, no to co trzeba e, zrobić, żeby ten sukces osiągnąć? No wydaje mi się, proszę Państwa, że no trudno mi uwierzyć, że nie ma w Polsce ludzi, którzy nie mogliby, nie wiem, napisać, zaaranżować, wykonać, zaśpiewać jakąś piosenkę, która wpisałaby się w te gusta europejskie, ale no to nie byłaby taka piosenka, która może podoba się nam, tylko taka napisana pod gusta już jakby odbiorcy europejskiego, a właściwie konkretnie pod widza tego, tego telewizyjnego show w Europie, w, kraj, w, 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 w krajach, które biorą w nim, w nim udział. No, nie do końca jestem tutaj zwolennikiem takiej opcji, żeby telewidzowie wybierali taką piosenkę, dlatego że, proszę Państwa, Polacy mają inne gusta muzyczne niż reszta Europy. Jesteśmy inni, no co tu dużo mówić. No kiedyś wybraliśmy piosenkę Koko Koko Eurospoko, jak Państwo pamiętacie, takie sympatyczne panie, taka ludowa piosenka. No ale to okazało się, że to nie było miarodajne, bo wielkomiejska publiczność wyjechała na urlop i nie głosowała wtedy przez audiotele. I ta piosenka jakoś tak przepadła, wszyscy o niej zapomnieli, no i znowu rozpoczęła tą narodową dyskusję, że to jest obciach, że to jest cepelia, że gdyby właśnie ci ludzie mieszkający w dużych miastach wtedy głosowali, to wynik byłby inny, ale oni stety lub niestety wyjechali. No proszę Państwa, uważam, że to musi zrobić ktoś z branży muzycznej, który po prostu potraktuje tą muzykę jako produkt, show business jako produkt, tą piosenkę napisze albo wyselekcjonuje, zaaranżuje odpowiednio i przedstawi ją publiczności europejskiej. Tu nie można się wyręczać jakby decyzją, decyzją widzów. No widzowie nie wiedzą, co zrobić, mogą się utożsamiać z tą piosenką, ale to nie o to chodzi. Ona, jeżeli ma odnosić sukces, to ona musi być przygotowana przez profesjonalistów. I proszę Państwa, jeśli ktoś to zrobi, no to jestem pewien, że zostanie bohaterem narodowym, będzie kochany przez lud, zapisze się w historii Polski, bo to pragnienie jest tak silne, widzę wśród Polaków, to pragnienie uznania w Europie, że ktoś, kto po prostu to przygotuje, To, no to zyska uwielbienie, zostanie pokochany, zostanie wpisany po prostu do tego panteonu bohaterów narodowych. Swego czasu wydaje mi się, że Michał Wiśniewski z zespołu Ich Troje nawet całkiem nieźle kombinował, nagrał taką piosenkę chyba Keine Grenzen, on chyba dwa razy nawet już uczestniczył w tej Eurowizji. Nie wiem, czy ogląda akurat on ten kanał, ale coś mi się wydaje, że on byłby w stanie coś takiego wymyśleć. No trzeba by tu zainwestować pewnie jakieś, jakieś pieniądze w to, ale sądzę, że, że akurat on może mógłby to zrobić. No już tą karierę pewnie estradową ma za sobą, ale taka perspektywa myślę, że byłaby kusząca. Wymyślenie takiej piosenki i naprawdę odniesienie zwycięstwa, tak? No, w, e, proszę Państwa, no jakoś trudno mi uwierzyć, e, trudno mi uwierzyć, że, e, że no nie dałoby się to zrobić. No przykładem tutaj chociażby jest też Ukraina, która wygrywała już dwa razy i nigdy nie odpadała e, przed finałem, zawsze dochodziła do finału. No więc skoro Ukraińcy potrafią, skoro Ukraińcy umieją, umieją w kosmos, mówiąc e, krótko, bo także mają dobry program kosmiczny i umieją w Eurowizję, no to może właśnie jakaś nauka od, od Ukraińców, no jak oni to robią, że, że potrafią. No ja osobiście, proszę Państwa, no nie, nie czuję tej estetyki. Obejrzałem tą piosenkę ukraińską wczoraj, jakaś taka ludowa przyśpiewka po ukraińsku, też z jakimiś elementami, nie wiem, sztuki ludowej, jakieś takie Deep Forest z lat dziewięćdziesiątych, kiedyś był taki nurt łączenia muzyki dance i, i elementów ludowych. Jakieś tam jeszcze gesty, nie wiem, też yy, dziwne symbole właśnie pokazywane, ale spodobała się ta piosenka Ukraina całkiem, całkiem nieźle. Z roku na rok zresztą osiąga niezłe rezultaty, tak jak mówiłem, już dwa razy wygrała, no więc może warto podpatrzeć, jak to się robi. Proszę Państwa, no kupiono tą piosenkę od Szwedów podobno, Rafał Brzozowski kupił piosenkę od Szwedów, e, więc nie, Polacy już nawet sami nie napisali tej piosenki. Na początku to krytykowałem, znaczy tak wydawało mi się, że to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale w sumie uważam, że to nie jest wcale taki zły pomysł, bo no to po prostu jeżeli nie można napisać samemu, no to może niech ktoś inny napisze, tak jak Szwedzi, no skoro tak się, tak, tak nam na tym zależy, no to kupmy tą piosenkę. No Chińczycy, <laughs> jeśli czegoś nie byli w stanie sami zrobić, no to po prostu to kupowali, uczyli się i potem robili sami. No oczywiście to było wszystko, wiele osób to krytykuje, taką postawę, no ale uważam, że to jest chyba jednak mimo wszystko lepsze niż, niż zamartwianie się i, i biczowanie. Proszę Państwa, no nie rozumiem estetyki tej Eurowizji, więc gdybym ja miał to wymyślać sam, no to, to, to nawet miałem taki koszmar senny, że, że muszę, że mam taki projekt i muszę napisać piosenkę, wymyślić taką piosenkę, która miałaby wygrać Eurowizję, ale na szczęście się obudziłem no i nie muszę tego robić, nie dostałem tego zlecenia, <laughs> I, i nigdy bym go nie przyjął, no bo do tego nie, nie, tej estetyki nie rozumiem. No ale sądzę, że są ludzie w branży, którzy to potrafią ocenić, a na pewno potrafią to ocenić bukmacherzy, którzy dosyć dobrze, trafnie przewidują, która piosenka ma szansę wygrać, a która nie. I to się mniej więcej z roku na rok sprawdza, więc znaczy, że są ludzie w tym biznesie, którzy potrafią ocenić, co ma szansę, a co nie ma szansy. I są kraje, które umieją w Eurowizję i w kosmos, tak jak Ukraina. No są takie, które nie umieją albo, nie wiem, może nie chcą umieć, bo się dobrze czują z tym, że, no, że się tym interesują i, i że im się nie udaje. Więc uważam, że skoro można odkryć jakby zasady, jakie rządzą Eurowizją, to może trzeba komuś dać, nie wiem, milion dolarów albo dwa miliony. Nie wiem, no to naprawdę nie są duże pieniądze chyba z perspektywy takiego kraju jak, jak Polska i niech po prostu próbuje do skutku. No, niech przygotowuje przez cały rok tą piosenkę, niech się zajmuje tylko tym, niech obserwuje te trendy, niech sprawdza. No raz oczywiście ja rozumiem, że pojawiłby się problem, gdyby się nie udało za pierwszym razem. Zaraz by się zaczęła dyskusja o tym, że ktoś gdzieś poleciał samolotem e, albo gdzieś tam coś zjadł e, za drogiego w restauracji, że to są koszty, wykorzystywanie pieniędzy podatników. Sukces musi być natychmiastowy. No ale uważam, że tak przez kilka lat, gdyby, oczywiście to są marzenia, wiem, że tak nie jest w rzeczywistości, ale no, gdyby ktoś miał długofalową wizję, no to pewnie można by się tej Eurowizji nauczyć i potem pisać te piosenki i, i się w tym konkursie po prostu liczyć. Skoro tak bardzo narodowi na tym zależy, to czemu tego, tego mu nie dać? No, czy to naprawdę przekracza możliwości polskiej branży yy, muzycznej? No nie wiem. No trochę mnie zaniepokoiło to, że nasi jurorzy wybrali San Marino, yy, dali dwanaście punktów San Marino i to był jedyny taki wybór. Nie sprawdzałem składu jurorów, no ale to też może pokazuje pewne, że nie mamy kontaktu z tą Eurowizją. Nie wiemy, co się tam podoba, skoro nasi jurorzy wybierają piosenkę, której nikt nie przyznał dwunastu punktów. Tak? Akurat my, bo tam była Szwajcaria, zdaje się Francja. No to pokazuje, że nasze gusta są inne, że nie trafiamy, mamy zupełnie inne spojrzenie niż reszta krajów uczestniczących w tym konkursie, co potwierdza tą wyspowość Polski. Ja uważam, że to będzie największe wyzwanie już nie tyle w popkulturze, ale także w innych dziedzinach, że będzie słabła ta relacja Polski ze światem zewnętrznym i to z kolei wszyscy ci, którzy będą tą relację ze światem zewnętrznym mieli, będą coraz gorzej rozumiani, będą mieli coraz gorszy kontakt z, jakby z lokalną, <clears throat> z lokalnym dyskursem, a z kolei to Polska jako kraj no nie jest takim krajem, który mógłby narzucić reguły międzynarodowe i to będzie pogłębiało tą wyspowość i trochę, trochę takie też wnioski wysuwam, wysnuwam na podstawie tego, co widziałem na Eurowizji. Ale patrz z perspektywy europejskiej, No to proszę Państwa, jest ciekawe, czy istnieje coś takiego jak europejski demos, jakiś jeden gust muzyczny. No to nie do końca, to jest jakaś suma takich, już abstrahuję tutaj od tego, że nie tylko państwa Unii Europejskiej biorą udział w tym konkursie, tylko wiele krajów, także nie, nie będących członkami Unii Europejskiej, no to te głosy w poszczególnych krajach niby są ciekawe, zawsze wyglądało to podobnie. Podejrzewam, że organizatorzy zrezygnowali z podawania tych głosów poszczególnych widzów z poszczególnych krajów, bo, bo, chcie, bo chcieli uniknąć tej takiej sytuacji, żeby się znowu nie okazało, że Grecja to zawsze głosuje za Cyprem, Cypr za Grecją, że te mniejszości jakby narodowe w poszczególnych krajach, że kraje bałtyckie to na Rosję z reguły głosują, tak? Czy różne kraje się wymieniają głosami. No ale jak to bywa w, w tej sytuacji, to wszyscy się tymi głosami jakoś wymieniają, Skandynawowie między sobą, kraje romańskie między sobą, no a Polska jest sama. No nie, nie jakoś zawsze ma rację, jest wybitna, no ale jakoś, jakoś nie ma przyjaciół po prostu. No tutaj oczywiście <laughs> sytuacja jest może trochę tylko, no oczywiście poza Irlandią, gdzie są Polacy, i poza Litwą, tak? Czasami jeszcze są Niemcy, Ukraina czy U K, czasami stamtąd też głosy się zdarzały, no ale generalnie no to jakoś takich sąsiadów, na których moglibyśmy liczyć, no poza tymi wymienionymi to za, za dużo ich nie było. A patrząc na inne kraje, no to jakieś tam są takie komitywy i to nawet jurorzy widziałem, że, że też w tej komitywie pozostają, nie tylko, nie tylko widzowie, przecież jurorzy powinni być bezstronni, obiektywni. A widziałem, no już nie będę tutaj wymieniał tych krajów, że niektórzy sobie te głosy przyznawali na oczach całej, całej, całej Europy. No mamy trochę pecha, bo akurat może Węgrzy, Czesi, Słowacy, Węgrzy w ogóle nie uczestniczą, Czesi, Słowacy jakoś się chyba nie za bardzo liczą w tej, w tej zabawie, chyba nie przywiązują do tego dużej, dużej wagi, więc to troszeczkę nam ogranicza możliwość aliansów, chociaż z Czechami teraz to też nie wiadomo, bo jest ta kopalnia Turów i to byli nasi przyjaciele, teraz już chyba nie są, już teraz nie wiem, gdzie mamy przyjaciół. No ale Eurowizja też pokazuje, pokazuje no pewne jakby sposoby myślenia w Europie i też zdolności do tworzenia tych sojuszów, aliansów. Też na to zawsze zwracałem, zwracałem uwagę, to jest bardzo widoczne. I ostatnie już pytanie, czy oddaje to nastroje demosu europejskiego, to co widzimy w czasie tego telewizyjnego show, czy ono pokazuje jakieś trendy? Ja na to patrzę trochę z perspektywy azjatyckiej, trochę z perspektywy widza, który ogląda tą transmisję poza Europą. Czy on oglądając Eurowizję, to może jest uprawniony do tego, żeby powiedzieć, o tak, dzisiaj wygląda współczesna Europa, jak w czasie tego konkursu. No właśnie, no, no szczerze mówiąc, wydaje mi się, że chyba jednak nie, że nie jest to takie dobre zwierciadło, ale z drugiej strony, tak jak już powiedziałem, nie do końca czuję jakby współczesną Europę też i nie wiem, może właśnie ta, ta Europa jest taka jak na tym konkursie. Natomiast trochę żałuję tego, że jurorzy nie są, nie zawsze są bezstronni i że nie pokazuje się głosów widzów, właśnie tego rozkładu, rozkładu głosów, jak to wygląda w poszczególnych krajach, bo to jest fajna zabawa i też dużo pokazuje takich zależności społecznych, socjologicznych i daje pełniejszy obraz Europy. Ale rozumiem, że być może organizatorzy nie chcieli tego robić, choćby z braku czasu, bo to bardzo długo by trwało, a z drugiej strony może pokazywałoby to jakiś wpływ tych mniejszości etnicznych i tych wszystkich komityw, aliansów, które się tworzą. Ja uważam, że to było fajne. A zespół Maneskin, który wygrał, no dla mnie taka <laughs> dziwna, przyznam szczerze się, historia, bo to jakiś taki hard rock, ciężki hard rockowy zespół, nawiązujący moim zdaniem do jakiejś takiej estetyki lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, jakieś takie elementy hipisowskie plus ciężki rock, jakieś takie zespoły jak Kiss i Motley Crue, skórzane spodnie, rozebrani faceci, długie włosy, ciężkie brzmienia gitarowe. No, czy to coś wnosi, coś pokazuje, o czymś świadczy, czy na tej podstawie możemy wysnuwać jakieś wnioski o współczesnej Europie? No nie wiem. E, wiem, że zespół powstał może trochę jako taki bunt wobec Sanremo, bo Sanremo mi się kojarzyło z melodyjnymi włoskimi piosenkami. Oni to Sanremo wygrali, ten festiwal teraz jest zupełnie inny, no chyba zaczyna przypominać, nie wiem, chyba Jarocin z lat osiemdziesiątych. No i, i Maneskin ten festiwal wygrał, ale to chyba jakiś spóźniony o czterdzieści, a może nawet i pięćdziesiąt lat bunt wobec Sanremo. No, jeśli to ma reprezentować jakiś stan ducha Europy, no to przyznam szczerze, <laughs> że, że spodziewałbym się czegoś innego w czasie technologicznej rewolucji, rewolucji społecznej, no i, w, i geopolitycznej, tak? Jako taki odbiorca, który patrzy na to wszystko gdzieś, nie wiem, z Azji czy z Ameryki, czy z jakiegoś innego, czy po prostu z kontynentu nieeuropejskiego. No dobrze, proszę Państwa, to tyle na dziś. Sam się zaskoczyłem, bo nie sądziłem, że mogę o Eurowizji powiedzieć aż, mówić aż dwadzieścia pięć minut. Jedno ogłoszenie organizacyjne, być może, być może, jeśli YouTube to zaakceptuje, to pojawią się na kanale reklamy. To wszystko ze względu na zmianę przepisów, jakie następują na YouTubie, bo mamy nowy regulamin, który, który mamy nowy regulamin, który mówi o tym, że no teraz te reklamy, niezależnie od tego, czy, czy jest taka wola twórcy, autora kanału, czy nie ma takiej woli, to one i tak się będą pojawiać. W związku z tym sam wystąpiłem o o, z, z prośbą o włączenie tych reklam i będę je przekazywał też na jakieś cele charytatywne, zarówno tym potrzebującym, cierpiącym, jak i tym, którzy coś próbują zrobić, tym konstruującym. To będą dwie formy wsparcia. Nie tylko, nie tylko jedna forma, ale właśnie dwie, nie tylko dla tych cierpiących i potrzebujących, ale tych, tych konstruujących i potrzebujących wsparcia dla swojej pracy. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie komentarze, zwłaszcza z Europy, z północnej Europy, z Europy Zachodniej, z innych krajów europejskich. Jestem ciekaw, jak tam odbiera się Eurowizję, czy ją się zauważa, czy o niej się dyskutuje, czy ktoś ją ogląda, jak się na to spogląda. Zawsze dużo się uczę z Państwa komentarzy, czytam je z dużym zainteresowaniem. To wszystko na dzisiaj. Tradycyjnie życzę dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Kłaniam się serdecznie i do zobaczenia przy następnych okazjach, gdzie będziemy komentować już wydarzenia bardziej związane z polityką międzynarodową. Kłaniam się, wszystkiego dobrego.